Joanna Chorąża, VolleyWrocław. Można powiedzieć, że wróciłyście z dalekiej podróży. Można było nawet pomyśleć, że 3-1, no tak się zakończy to spotkanie, ale nie dla was. Na szczęście się dziś udało. Ty też zaprezentowałaś się z bardzo dobrej strony, jak już weszłaś, to mam wrażenie, że na plus.
No na pewno to był ciężki mecz, ale w sumie też na taki się szykowałyśmy. Dużo walki było, widać było, że Mielec naprawdę był przygotowany, super broniły i przez to było nam dosyć ciężko skończyć niektóre piłki. Ale no takie mecze też hartują i na pewno pomogą nam jakby przygotować się do następnego, który już niedługo.
A zaskoczyły was rywalki tym nastawieniem, no bo jakby nie patrzeć, grałyście u siebie z ostatnią drużyną w tabeli, więc ten pierwszy set można śmiało przyznać, że drugi, no to jest właśnie ten, który wam wyszedł. Pierwszy fala błędów, no nie udało się niestety, no ale właśnie, czy Stal przyjeżdżając tutaj czymś was zaskoczyli?
Czy nas zaskoczyły? Może to nie do końca, po prostu wiadomo, każdy zespół zawsze będzie walczył, szczególnie nawet te właśnie gdzieś z dołu tabeli, no to chcą grać o każdy jeden punkt, żeby jakby piąć się w górę w tej tabeli, więc no nie zaskoczyły nas, byłyśmy przygotowane na taki ciężki mecz. W pierwszym secie chyba po prostu byłyśmy troszeczkę za bardzo spięte, bo miałyśmy z tyłu głowy właśnie, że to jest mecz, który chcemy wygrać i który musimy wygrać i dopisać punkty do naszych oczywiście.
Widać było to też w tym ostatnim secie, kiedy rzeczywiście już odetchnęłyście z ulgą, no te punkty jakoś z łatwością przychodziły na to wasze konto. Gdzieś jak udało się przechylić czarę goryczy na to 2-2, to gdzieś odetchnęłyście z ulgą, że ten tiebreak jednak stwierdziłyście, dobra, to będzie nasz czas.
No na pewno tak. Fajne jest też to, że później zaczęłyśmy lepiej bronić, blokować, jakby lepiej się przystosowałyśmy do tej poprzeczki, którą postawił Mielec i uważam, że to na pewno na plus wyjdzie nam ten mecz.
To takie przełamanie za 4 dni też można powiedzieć intensywny ten tydzień dla was, bo gracie z jedynką Tarnów. Jakie w takim razie nastawienie? No i przede wszystkim, czy czujecie się na siłach? No bo taki terminarz jednak dość gęsty przed świętami.
No oczywiście, że czujemy się na siłach, zawsze do meczu się czujemy na siłach. Wiadomo, no jest trochę teraz z tego grania, ale myślę, że to nam nie będzie przeszkadzało w tym, żeby w meczu z Tarnowem wyjść po prostu i walczyć tak, jak walczyłyśmy dzisiaj.
Jeżeli chodzi o analizę, to pewnie na nie przyjdzie dopiero czas, ale nastawiacie się jakoś przed tym spotkaniem, no bo to też jednak zespół z dołu tabeli.
No tak jak mówiłam, zawsze chce się wygrywać, szczególnie z tymi zespołami, które są gdzieś tam niżej w tabeli, także myślę, że no to będzie nasz cel, po prostu wygrać ten mecz.
Dzięki wielkie. Ania Lewandowska, MVP dzisiejszego spotkania, VolleyWrocław. Przede wszystkim jak się czujesz, no bo śmiało chyba można powiedzieć, że to takie odetchnięcie po tej fali, jakby nie patrzeć 2-1, gdzieś tam z tyłu głowy była ta przegrana pewnie, zakładam, w trakcie spotkania.
Myślę, że czuję ogromny kamień z serca, ponieważ zapisujemy co prawda 2 punkty, nie 3, tak jak myślę, że każda z nas by sobie życzyła, natomiast mecz był bardzo ciężki, było ogromnie dużo obron ze strony Mielca, Także wykazałyśmy się cierpliwością. Troszeczkę za długo wchodziliśmy w mecz moim zdaniem, ponieważ ten pierwszy set trochę przespałyśmy, drugi z kolei znowu ta końcówka nam uciekła. Natomiast końcowym efektem jest zwycięstwo i tylko się z tego cieszymy.
No tak, po tym drugim secie można było nawet powiedzieć, że chyba już weszłyście na te swoje tory. Gdzieś niestety ten trzeci set uciekł, choć wydawałoby się, że macie go pod kontrolą. Jeżeli chodzi o zespół z Mielca, zaskoczyły was czymś dziewczyny, no bo jakby nie patrzeć, przyjeżdżają jak po swoje. Zaprezentowały się tu moim zdaniem z bardzo dobrej strony.
Dokładnie. Myślę, że ich miejsce w tabeli kompletnie nie odzwierciedla tego, jak grają, ponieważ, tak jak już wspomniałam, miały bardzo dobre widowiskowe obrony i to nie tylko mówię o libero i przyjmujących, ale także nawet środkowe, które biegały po zagrywce. Poza tym obijały nas w bloku na początku, nie mogliśmy znaleźć tego tempa, tego rytmu. No i myślę, że walczyły do ostatniej piłki, tego nie można im odmówić.
No ten dół tabeli, nawet ta dolna połowa tabeli rzeczywiście jest wyrównana, jeżeli chodzi o te zespoły. Przed wami za kilka dni kolejne spotkanie, można powiedzieć napięty grafik. Jakie nastawienie w takim razie przed spotkaniem z Tarnowem też u siebie?
Myślę, że chcemy powtórzyć wynik z ostatniego meczu, tylko może nie tyle punktowy, tylko jeśli chodzi o wygraną. Natomiast zrobimy wszystko, żeby zgarnąć całą pulę punktów. Natomiast wiem, że nie będzie to łatwe zadanie. Mam nadzieję, że w tych meczach, w których już, jak wspomniałam wcześniej, musimy wygrać, ponieważ punkty są nam bardzo potrzebne. Pozbędziemy się tej presji z głowy, która czasami nas troszeczkę trzyma, tych nerwów i tego stresu i wyjdziemy z jak najlepszej strony.
A teraz po tym spotkaniu ta presja jeszcze gdzieś rzeczywiście jest, czy no przed poniedziałkiem można powiedzieć, że chcecie wygrać to spotkanie, no też jakby nie patrzeć przedostatnie w tym roku.
Ja myślę, że presja to jest stricte same sobie zakładamy na głowę, bo nie mam żadnej jakby takiej konkretnej presji. Myślę, że każdy wie, że po prostu to są mecze do wygrania i zagrania dobrej siatkówki z naszej strony. Także myślę, Jezus, zapomniałam pytania, przepraszam.
Jeżeli chodzi o to nastawienie, no bo jakby nie patrzeć, wyrównany jest ten dół tabeli, nie? Dlatego pytam, czy już jest ten oddech, czy dalej go czujecie gdzieś może na plecach, a nie ten ulgi w sposób taki, że no wygrywacie dzisiejsze spotkanie z bólach, jakby nie patrzeć, no bo w trudach. Jak w takim razie mamy się nastawiać przed tym spotkaniem z jedynką?
Myślę, że absolutnie nie odpuszczamy, ponieważ zespół z Tarnowa ostatnio pokazał, że potrafi grać tiebreaki nawet z tymi najlepszymi, czyli z Rzeszowem. Dlatego nastawiamy się na bardzo ciężki mecz kolejny, ale myślę, że się nie uginiemy.
Powodzenia.